Powiedzcie mi, czy to nie absurd, że w szkole uczyli nas o autorytetach jako pomnikach, ale już nikt nam nie powiedział, że przecież każdy pomnik ma pęknięcia? Ale od początku. Tu Pola, a to mój podcast Pola Widzenia, w którym rozkminiamy absurdy współczesnego życia, szukamy w tym bałaganie swojego głosu i poszerzamy swoje pola widzenia. 1 września, początek jesieni, tornistry, nowe zeszyty, kwiaty dla nauczycieli. Widzę te dzieci idące do szkoły i zawsze mam pewien flashback. Oczywiście każdy ma swoje wspomnienia. Dla jednych najfajniejsza była podstawówka, dla innych liceum. Ja mam z tego okresu materiału tyle, że można byłoby zrobić serial na Netflixie, ale spokojnie, nie będzie dzisiaj terapii publicznej, bo wiadomo, szkoła to temat rzeka. Zarówno w takiej strefie psychologicznej, bo mimo wszystko ten okres bardzo nas kształtuje, ale tak samo jest to temat rzeka pod kątem różnych edukacyjnych tematów i reform, które by się tam przydały i generalnie ten ciężar, jaki teraz leży na edukacji szkolnej i na tym, jak to wszystko się odbywa, to jest zupełnie inna szuflada, której akurat dzisiaj nie chcę otwierać, bo dzisiaj chcę wam opowiedzieć coś totalnie lżejszego. Jest koniec wakacji i zasługujemy na trochę oddechu, więc dzisiaj pogadamy sobie, słuchajcie, o absurdach autorytetów, a raczej o ludziach, których kazano nam traktować jako bezwzględne autorytety, a którzy wcale nie byli tacy czarno-bieli. Zahaczymy troszeczkę, ale tylko troszeczkę o nauczycieli, a potem creme de la creme, czyli ci wielcy z podręczników, którzy są po prostu tak wybieleni, że wiecie, hajzer to się po prostu chowa. Poza tym no jakby najwyższy czas dowiedzieć się, dlaczego Pitagoras był największym wrogiem bobów w historii. Ale żeby zacząć mówić o tych wszystkich wielkich szkolnych autorytetach, o których właśnie uczyliśmy się w podręcznikach, to muszę zrobić takie krótkie wprowadzenie związane z tym, dlaczego ja w ogóle zaczęłam podważać te autorytety. I jakby chodzi o to, że bez względu na etap szkolny, w jakim się znajdowałam, czy to była podstawówka, czy to było gimnazjum, czy liceum, to zawsze mi coś kurwa nie pasowało. Zawsze znalazła się niestety jakaś nauczycielka, która powinna być tą ostoją mądrości, tą ostoją jakiegoś takiego wsparcia dla młodego człowieka wchodzącego na trudną ścieżkę edukacji i trudną ścieżkę dorosłości już potem będąc nastolatkiem, a która no prezentowała, powiedzmy sobie szczerze, skrajnie odwrotny wzorzec. I tak oto w podstawówce miałam babkę od przyrody, która, nie wiem, byłam wtedy może w drugiej klasie, wyzywała mnie od głupich przy jakiejś tam okazji. Pamiętam dokładnie to zdanie, że powiedziała, że głupia tu przyszłam i głupia stąd wyjdę. I pamiętam też wszystkie piekące uczucia w brzuchu, kiedy po prostu odważyłam się zadać jakieś pytanie i ono było traktowane jako po prostu jakieś najgłupsze wypowiedziane zdanie, jakie można było sobie wyobrazić. Śmieszna dygresja jest taka, że jako ta, nie wiem, dziesięciolatka odważyłam się wtedy zebrać podpisy w klasie, zczajcie to, od innych dzieci które jakby potwierdziły, że ona mnie tak powyzywała i ja przyszłam z tą kartką do rodziców, no i jakby poprosiłam o to, żeby przyszli do szkoły. I to był chyba jeden, jedyny raz w całej mojej karierze szkolnej, w której jakby to ja chciałam, żeby rodzice poszli do szkoły, ze względu na to, że po prostu tak mnie to zabolało. I akurat do tej małej dziewczynki 10-letniej mam pewien podziw, ale z drugiej strony też wyobrażam sobie, no i zresztą pamiętam to, jak bardzo mnie to dotknęło wtedy i że to było właśnie takie pierwsze styknięcie i rozczarowanie, że w moich oczach ktoś, kto powinien być autorytetem, no bo tak siłą rzeczy ci nauczyciele funkcjonowali w oczach zwłaszcza małych dzieci, nim totalnie nie jest i że ja potrzebuję się jakoś obronić. No i im dalej w las, to wcale nie było jakoś lepiej. W gimnazjum byłam w klasie humanistycznej i mieliśmy babkę od matmy, która po prostu była alkoholiczką, wiecznie z sokiem pomidorowym, wiecznie z oddechem ziejącym alkoholem i trzęsącymi rękoma i która nas zastraszała i że w ogóle nie puści nas do liceum i tak dalej. A w liceum to już tylko spina, matura, pisanie pod klucz i wkuwanie wzorów skróconego mnożenia, których ha, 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 zgadnijcie, nie użyłam kolejny dzień. No ale w dużym skrócie podczas całej tej edukacji nauczyłam się czegoś ważnego, mianowicie zasady ograniczonego zaufania wobec rzekomych autorytetów. Potem w dorosłym życiu ten mechanizm nieraz mnie ratował. No a teraz właśnie przywiódł mnie do tematu autorytetów z naszych szkolnych podręczników, którzy mają bardzo wiele ciekawych zakamarków. Kto pamięta twierdzenie Pitagorasa? Pitagoras, kochani, to nie był typowy naukowiec. On stał na czele dosyć zagadkowej, powiedzmy, wspólnoty. Można by powiedzieć, że wspólnoty o cechach sekty, bo ta wspólnota miała własne rytuały i własne zasady. I najsłynniejsze zasady pitagorejskie dotyczyły właśnie bobu, ponieważ Pitagorejczycy wierzyli, że, uwaga, dusze zmarłych mogą przechodzić do roślin, a zwłaszcza do bobu. I z tego powodu mieli absolutny zakaz spożywania bobu, no bo mogliby wtedy mimowolnie poczynić czyn zbliżony do kanibalizmu. No i jest taka właśnie legenda, że w ogóle Pitagoras przypłacił ten zakaz życiem, że gdy go wrogowie napadli, no to on wolał się dać zabić, niż uciekać przez pole <laughs> porośnięte bobem. I no oczywiście trudno ocenić, ile w tym dziś prawdy, ale są jakieś tam pewne źródła, które rzeczywiście podają taką wersję jego śmierci. Ale to w ogóle nie jest koniec, bo tam mieli różne inne zasady, no nie? Na przykład zakaz dotykania białych kogutów, bo to było jakieś święte zwierzę, albo to, co spadło na ziemię, musi pozostać na ziemi, bo to już należy do podziemi. <laughs> Yo. Także no słuchajcie, ja nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć, no. Mimo wszystko myślę, że z tą wiedzą by się pisało dużo przyjemniej sprawdziany z matmy. Na drugi ogień idzie Kartezjusz, ten, słuchajcie, od złotej myśli cogito ergo sum, czyli myślę, więc jestem.
która brzmi bardzo doniośle i pięknie, prawda? Ale Kartezjusz miał też pogląd, który dziś wydaje się naprawdę potworny, w sensie potwornie absurdalny, bo uważał, że zwierzęta to są po prostu takie maszyny biologiczne i że one nie czują bólu. Wiecie, na pierwszy rzut myślenia i oka, jak się uczysz o jego wzniosłych, filozoficznych ideach, to myślisz sobie, kurde, fajnie byłoby pogadać z takim człowiekiem. A potem dowiadujesz się o tego typu i jego poglądach i masz takie wow, w sensie nawet nie chciałabym z tobą spędzić weekendu pod namiotem. I w ogóle, wiecie, on przeprowadzał eksperymenty na żywych zwierzętach i robił im różne jakieś okropieństwa i tak dalej. No i co z tego, że był wybitnym filozofem, skoro w tak ogromnym sensie mógł się mylić. No ale żeby nie było tak dramatycznie, na pewno słyszeliście o Van Goghu, który sobie tam obciął ucho i tak dalej. To jest bardzo ciekawe, że on przez całe życie ciągle był w biedzie, ciągle miał jakieś kryzysy psychiczne. Pisał dużo listów do swojego brata, w których żalił się, że nie ma za co kupić farb i trochę go w ogóle inni utrzymywali, no. To był taki geniusz, którego, wiecie, nikt nie rozpoznał na czas, bo on za życia sprzedał chyba jeden obraz, z tego co się nie mylę. Więc jakby za życia to on był po prostu takim strasznym, mówiąc kolokwialnie, nędzarzem. Ale przechodząc ze sztuki do fizyki, Isaac Newton. Wiecie, grawitacja. Wiecie, to był facet, który miał fioła na punkcie różnych przepowiedni, na punkcie alchemii i na punkcie różnych boskich znaków i obliczał różne właśnie takie biblijne znaczenia. Mnie to osobiście mega rozczula, bo on obliczył, że koniec świata nastąpi w 2060 roku i czasem mam wrażenie, że to wcale nie jest taka głupia data. No dobra, ale już skończmy z tymi facetami, teraz trochę kobiet. Na przykład Maria Skłodowska-Curie. Nie wiem, czy wiecie, ale ona teraz pewnie byłaby nazwana jakąś taką skrajną pracoholiczką. No bezwzględnie pracowała. Do takiego stopnia, że do dzisiaj jej notatki i fartuchy są po prostu tak radioaktywne, że się je przechowuje w ołowiu. I miała swoje mobilne rentgeny, w których jeździła podczas wojny i prześwietlała rannych żołnierzy bez totalnie żadnej ochrony. Była uwikłana w różne skandale związane ze swoim życiem miłosnym i przy odbieraniu drugiego Nobla podobno bała się wyjść z domu, bo była szykanowana społecznie. Nie wiem, na ile to jest prawda, na ile to są jakieś, wiecie, tam takie legendy, ale pewno nie była to grzeczna pani w fartuszku ze swoimi fiolkami. Jak Maria Konopnicka, którą możecie kojarzyć z wierszyków dla dzieci. Kobieta, która porzuciła swojego męża i 6 dzieci, a w tamtych czasach to było kontrowersyjne, to mało powiedziane. Ona, słuchajcie, miała obsesję na punkcie odmładzania się. Stosowała różne jakieś tam dziwne zabiegi. No i do tego jeszcze w dodatku żyła z kobietą, podróżowała z nią, mieszkała pod jednym dachem i tak dalej. No oczywiście wtedy nie można było powiedzieć oficjalnie, że są w związku, ale właśnie z malarką Marią Dulębianką, no po prostu funkcjonowała. To był skandal, to To totalnie nie była ciocia od wierszyków. Także to tak a propos krasnoludków i sierotce Marysi. A Zofia Nałkowska, znana przecież z Medalionów, jednej z trudniejszych lektur dotyczących II wojny światowej, była, słuchajcie, podobno wspaniałą kochanką i pisała niesamowite powieści erotyczne. Dużo w swoich esejach i pamiętnikach poświęcała właśnie kobiecej żądzy. Krytycy nazywali ją totalną skandalistką literatury, bo właśnie pisała bardzo dużo o swoich erotycznych pragnieniach, doznaniach, o tym, co by chciała zrobić, czego by nie chciała. Też była bardzo zafiksowana na punkcie swojego wyglądu i podobno w dziennikach dużo opisywała takiego żalu i smutku, kiedy już się trochę zestarzała i mężczyźni się nią przestali interesować tak jak wcześniej. No i a propos jeszcze polskiego podwórka, no to przecież i Reymont, i Słowacki, i Mickiewicz, oni wszyscy byli niesamowicie zafascynowani spirytyzmem. Reymont się fascynował, wiecie, wywoływaniem duchów. Mickiewicz wygłaszał jakieś niesamowite przemówienia związane z duchowością w polskim narodzie. O, albo Fryderyk Chopin, który całe życie chorobliwie bał się pogrzebania żywcem. I podobno w różnych listach do swoich przyjaciół pisał o tym, że po śmierci koniecznie chce, żeby otwarto jego ciało i wyjęto serce, no bo to miało mu zagwarantować, że się nie obudzi w trumnie. I w ogóle jego wola została spełniona, bo ostatecznie jego serce zostało wyjęte i jest gdzieś zakonserwowane. A no nawet nie gdzieś, tylko w Kościele Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu w Warszawie. A propos wyciągania narządów, to Piłsudski był przekonany, że jego mózg może się jakoś przysłużyć nauce po jego śmierci i wyraził taką wolę, żeby właśnie po tym, jak umrze, to jego mózg został poddany specjalnym badaniom naukowym i że to może jakoś ujawnić tajemnicę geniuszu. No i potem przez chwilę te fragmenty jego mózgu zaginęły, a potem się odnalazły już po II wojnie światowej i jakieś tam części są do dzisiaj przechowywane w Muzeum Medycyny w Wilnie. No i pewnie długo jeszcze można byłoby tak grzebać i szukać różnych innych postaci, które miały inne barwne wycinki, o których w życiu się nie dowiedzieliśmy na lekcjach. I powiem wam szczerze, że to jest dla mnie niesamowite. W sensie starałam się przedstawić takie historie, które pokazują wielowymiarowość tych ludzi, to, że absolutnie to nie były czarno-białe postaci i że jeżeli ktoś jest uważany za geniusza w jednej dziedzinie, to nie znaczy, że nie może się mylić w innej. Tak jak w przypadku Kartezjusza na przykład. Ale też chodzi o to, że jeżeli, nie wiem, ktoś pisze bajki dla dzieci, to nie znaczy, że nie może mieć bujnego życia erotycznego albo podejmować skrajnych decyzji, które przez otoczenie mogą być odbierane za straszne, złe i okropne. Bo każdy autorytet to jest po prostu człowiek z obsesjami, dziwactwami, błędami, niesamowitościami. I chodzi o to, że w momencie, w którym patrzymy w ten sposób na tych wielkich, na te wielkie autorytety, to te osoby, ta ich niesamowitość przestaje być taka onieśmielająca, bo według mnie taki powinien być prawdziwy autorytet, czyli taki, który cię inspiruje, a nie taki, który cię zawstydza. I gdzieś kiedyś przeczytałam takie zdanie, że w świecie pełnym superbohaterów wybieraj swojego wyjątkowo mądrze. I mam wrażenie, że to też jest trochę o tym. I w ogóle, no kurczę, nie trzeba być genialnym we wszystkim, żeby być genialnym w czymś. Czy to nie jest przepiękne? I wiecie, z tymi autorytetami to jest tak, że to jest naprawdę gruby temat, bo ja przytoczyłam tutaj tę wersję podręcznikową i chciałam pokazać ich życie właśnie spod ławki. Ale ile mamy takich sytuacji, w której, nie wiem, nasz szef jest dla nas autorytetem i to do takiego stopnia, że aż trochę się go boimy, że nasz rodzic jakiś, ktoś z rodziny jest jakimś autorytetem, bo coś tam. I już nie myślimy o tym, że jest też tylko człowiekiem i że ma na pewno mnóstwo pęknięć i że może ma w sobie takie różne barwy absurdów, o których nawet nie mamy pojęcia, że gdybyśmy o nich usłyszeli, to przestalibyśmy się tak bać. I oczywiście, że wizerunek, jaki kreuje świat, to jest tylko jakiś wycinek. I każdy ma w pewnym sensie takie, wiecie, no dwie strony medalu. I w ogóle zobaczcie, jak to działa. Gdyby w podręczniku obok twierdzenia Pitagorasa było zdanie, że był przekonany, że bób zawiera duszę zmarłych, więc panicznie go unikał, to ilu z was by to zapamiętało szybciej niż sam wzór? Albo gdyby przy Nałkowskiej ktoś dopisał, poza medalionami pisała też o romansach, zdradach, kobiecej żądzy, łamiąc tabu, jak mało kto w tamtych czasach. No przecież to by było dużo ciekawsze, to by było przede wszystkim bardziej prawdziwe. Nie wiem, może po prostu chodzi mi o to, że powinniśmy więcej uczyć się o człowieku jako o całej palecie barw, jaką w sobie ma, a nie tylko poszczególnych wycinków, ale no może to tylko humanistyczne marzenie <laughs> ściętej głowy. No, ale faktem jest, że skoro nie trzeba być genialnym we wszystkim, żeby być genialnym w czymś, no to chodzi na to, że możesz być totalnie odklejony w 90% życia, ale w tym jednym procencie stworzyć coś, co zmieni świat. Także lecimy, kochani, nie wiadomo, co jeszcze przyniesie przyszłość. No ale dobrze, tak na serio, bierzmy wszelkie autorytety po ludzku, niech nas inspirują, a nie paraliżują, niech pokazują, że droga do wielkości nie jest ani prosta, ani liniowa, ani bez kas, że można być po prostu jednocześnie genialnym i jednocześnie śmiesznym, i jednocześnie dziwnym, i jednocześnie skrajnym, i jednocześnie kontrowersyjnym na przykład, tak? Aha, i chciałam się podzielić jeszcze jednym, że następnym razem, jak jakiś autorytet w waszym życiu będzie was przytłaczał, to wyobraźcie go sobie w jakiejś totalnie absurdalnej i świrniętej sytuacji. Bo już na szczęście nie jesteśmy w szkole, gdzie dostawaliśmy tylko czarno-białe obrazki, tylko możemy widzieć życie jako cudowną paletę przeróżnych kontrowersji i absurdów. Jestem mega ciekawa, czy wiedzieliście w ogóle o tych różnych smaczkach z życia tych postaci, więc koniecznie napisz mi w komentarzu, która postać cię najbardziej zaciekawiła, albo rozbawiła, albo po prostu zdziwiła. No i co? Na koniec, nie wiem jak wam, ale mi się naprawdę łatwiej żyje, kiedy Pitagoras zostaje nie tylko ojcem twierdzenia, ale też największym wrogiem bobów w historii. A jeśli ten odcinek Was rozbawił, zaciekawił, to koniecznie prześlijcie go dalej. Będzie mi bardzo miło, jeżeli się podzielicie nim z kimś, komu też mógłby się spodobać, bo dzięki temu ja mogę się rozwijać i podcast może rosnąć, więc będę zaszczycona, jeżeli teraz prześlesz go komuś, kto też może potrzebować trochę zmiękczenia tematu, jakim są autorytety, no albo po prostu chce się trochę pouśmiechać przy wieszaniu prania. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Ci dobrego sezonu jesiennego i do usłyszenia w następnym odcinku. Mówiła do Was Pola, a to był podcast Pola Widzenia.